Witajcie na moim kanale, zapraszam Was dziś na tak słoneczny odcinek, bo tak wiecie, na żółto, owocowo i zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Numer 4, 22 i 36. Zobaczymy, zaczynamy od krzyżówki, nie będziemy przedłużać. Mam nadzieję, że coś tutaj się pojawi. I zaczynamy drapać. Od literki ocet, och, fontanna, objaw, lody, osa. Dobrze, trochę tego obyło. Literka R, gra, grunt, bark, kra, krochmal. No i to chyba by było na tyle. Literka E, ocet, test, dekada, literka C, ocet. Ciekawe, czy będzie to C, ocet, to słowo. Więcej nie ma. Y, E, lody. Więcej nie widzę. J, objaw. Więcej nie ma. H. Więcej nie ma. Literka B. Objaw, Lubawa, bark. Więcej nie widzę. Literka M. Tutaj mamy M. Więcej nie ma. Literka G. Gra. Więcej nie ma. Literka L. List. Lubawa. Lody. Więcej nie ma. Literka A. Ada. Batik. Kapusta. Dekada. Autochton. Matko kochana. Objaw. Bark. I gra. Mamy pierwsze słowo. Dobrze. Literka F. Fontanna. Więcej nie ma. No, tej literki nie widzę. Literka P. Kapusta. Literka I. List. Tutaj mamy I. Objaw. No, jeszcze jedną, żeby cokolwiek wpadło. Literka N. Tutaj mamy 2N, no nie było T. Tutaj mamy N. No i niestety pusto. Coś te krzyżówki ostatnio mnie nie polubili, czy co? <laughs> Bo nic nie ma. Teraz owocową. Kokos.
Tutaj są kokosy i tu. Awokado. Dobrze. Truskawka. Tu, tu. Więcej nie widzę. Gruszka. Gruszka tu, gruszka tu i tu. Figa. Ok. Cytryna. Więcej nie ma. Borówka. Więcej nie ma. Melon. Więcej nie ma. Banan. Tylko jeden. Arbuz. I tu. Ananas. Tu, tu, tu i tu. Karambo. Brzoskwinia. I ostatnia. Kiwi. No ale niestety żadna linia nam się tu nie otworzyła i potwierdzają kontrolne. No i co? Zabieramy się za ekstra linię z numerem 4. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Ja przybliżę i będę po prostu przesuwać. Rower. Rower, rower. Tu. Więcej nie ma. Kości. Tu. Tu. Więcej nie ma. Dzwonek. Tu. I na samym końcu motyl. Nie ma. Księżyc. Jest tu. Jest tu. Tu i tu. Dobrze. Serce. No niestety. Popcorn. Ostatnio te zdrapki nie mają serca. Nie ma popcornu. Podkowa. Nie ma więcej. Okulary. Więcej nie ma. Statek, znaczy łódź.
Tu i jeszcze na samym końcu parasol. Jest tu, jest tu, jest tu, więcej nie ma. Gwiazda. Gwiazda jest tu, jest tu, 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 więcej nie ma. Sakwa. Sakwa, sakwa, sakwa. Nie ma. Czapka. Czapka jest tu, czapka jest tu, jest tu i tu. Dobrze. Klucz. Klucz jest tu, tu, tu i tu. Dobrze. Rolki. Rolki. Rolki są tu. No i więcej nie widzę. Leżak. Leżak jest tu, jest tu. Ej, więcej nie ma. Słońce. Słońce jest tu. Więcej nie ma. Słoń. Słonia nie ma. Cytryna. Cytryna jest tu. Więcej nie ma. Piłka. Tak z końca zaczynam. Tu. Więcej nie ma. Korona. Korona jest tu. Korona jest tu. Jest tu. Tu. I więcej nie ma. Tęcza. Tęcza jest tu. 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 Tu i tu. Tu i tu. Ale coś mi się wydaje, że to będzie pustak. Niestety. Koniec. Dwa ostatnie. Ptaszek. Nie ma. I ostatnie są to lody. Lody tu. No ale nic nam to nie daje. Lody tu. Lody tu. I tu. Także, kochani, kolejny pustak. No cóż, nic na to nie poradzimy. Ja Wam dziękuję za oglądanie, za kibicowanie. Trzymajcie kciuki za kolejne odcinki, aby się coś pojawiło. I do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.